Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. No i rozpoczęła nam się nowa edycja gry. Tutaj wskrzeszenie Dragonheir, które trwa już parę dni. Nie wiem, jest trzeci czy czwarty dzień od uruchomienia właśnie gry w tej nowej odsłonie. Troszkę się w tym wszystkim usiłuję zorientować. No nie jest to jakieś znowu nie wiadomo jakie wyzwanie, ale trochę rzeczy jest tu poprzestawianych, jest sporo rzeczy dodanych. No i ten interfejs jest jednak też troszkę inny. Zewsząd tutaj spływają jakieś nagrody i zbieram tutaj rzeczywiście te zasoby. Dzisiaj będzie przyzywanie postaci tutaj z tego pierwszego banera, który widzicie na ekranie. Zaraz się też do tego odniosę. Miałem tutaj film na początek tej nowej odsłony gry, ale coś mi się znowu poprzestawiało. Rozpocząłem grę jako nowy gracz, przestawiły mi się serwery, nie mogłem importować tutaj moich postaci, no i musiałem jeszcze raz to wszystko zrobić, więc jeżeli jakimiś aspektami bylibyście zainteresowani, no to chętnie tutaj rzeczywiście to będziemy odkrywać. No i skoro jesteśmy teraz tutaj przy naszym summoningu, to zaraz go to sobie omówimy. Ja tylko, tak jak mówię, orientuję się tutaj i też się nie spieszę, bo po pierwsze, no nie mam tylu czasu, takiego czasu na grę, żeby tutaj z tą historią jakoś się gwałtownie posuwać, a poza tym, no jeśli pamiętacie, to ja nie lubię też jakby przeklikiwać wszystkiego bez byle szybciej, tylko mimo że tą historię już rozgrywaliśmy jakiś czas temu, to sobie ją przypominam. No i teraz tak, o samym summoningu, więc my tutaj się zajmiemy tymi dwiema paniami. Dwóch czempionów zwanych ekskluzywnymi swego czasu, teraz rzadkimi być może, no ale będę może przy starej nazwie tutaj zostawał i jest to oczywiście okazja, aby takiego ekskluzywnego czempiona przy 300 rzutach kostką tutaj pozyskać. Ja na Discordzie wrzucałem kalendarz tutaj eventów. Na naszym Discordzie zachęcam, oczywiście link w opisie, tam sobie właśnie o Dragonheir rozmawiamy, wymieniamy się tam spostrzeżeniami. No i tam ten kalendarz, jak i na przykład promokody są wrzucane do gry.
No i mamy pierwszą parę ekskluzywnych czempionów. Tutaj jest właśnie i Chwitar, i ta Lowlanis na waszych ekranach i biorąc pod uwagę to, że no, nie rozpieszczała mnie ta gra do tej pory, jeśli chodzi właśnie o tych czempionów ekskluzywnych, którzy tu się tak animują. Dzięki temu można poznać, że to są właśnie ci rzadcy czempioni. No to ja sobie skorzystam z okazji, zwłaszcza biorąc pod uwagę moje zasoby. No tutaj jak widzicie, moje zasoby takie tutaj do tej pory zgromadzone, a pewnie pamiętacie też, że gram free to play i to się tu absolutnie nie zmienia. Nawet za 5 zł tu były jakieś oferty, żeby kupić ile kostek, też nie kupowałem, choć oczywiście jeśli ktoś 5 zł wyda na grę, to ja także uważam, że to jest granie free to play i jakiejś przewagi tutaj nie czyni nad innymi graczami. Natomiast no, ten niefortunny, można by rzec, czwarty sezon w poprzedniej odsłonie, ja sobie grałem go tak, no w sumie tyle, o ile też bez jakiejś spiny, zbierając właśnie te wszystkie zasoby, które tu widzicie. Oczywiście złote kostki były przeliczone na kryształki, na Wyrmarrow w odpowiedniej proporcji i dzięki temu mam ich aż tyle, bo w tym czwartym sezonie praktycznie, no, grając tam na pół gwizdka, zbierałem zasoby, ale nic nie wydawałem, więc tutaj po imporcie, można by powiedzieć, tych wszystkich zasobów zostało mi tego tyle, plus to, co w tej czterodniowej nowej odsłonie gry uzbierałem, więc starczy mi tutaj na poszczególne banery. To jest taka cała opowieść o tym, więc jeszcze za chwilę przejdziemy do summonowania. Te banery, jeśli chodzi o ekskluzywnych czempionów, to moim zdaniem są tak ułożone w odwrotnej do ważności tutaj kolejności, czyli mamy tutaj na ekranach właśnie Lowlanis i Chwitar. Później będzie Nastienka i Telendor, gdzie jednoznacznie bym na Nastienkę wskazywał i jest ona ważniejsza niż wybór któregoś z tych czempionów. No i później mamy tutaj Fire i Poison, czyli mamy Florę i Lotera i tam oczywiście powinno się Florę wybrać. Zwłaszcza że akurat Lotera mam, chociaż go trafiałem właśnie w którymś z tych już późniejszych sezonów, kiedy były te banery nastawione na Poison i polowałem na Ruka, a trafiał mi się Loter.
I jeżeli nie macie tylu zasobów, bo mi starczy na każdy z tych banerów, a jak mówię, tych ekskluzywnych czempionów nie mam za dużo, no to raczej bym tutaj rozważał te późniejsze, czyli na przykład na Stienkę i Florę. A jeżeli ja tu policzyłem, powinno mi wystarczyć na każdy z tych trzech par, to ja sobie właśnie to przeprowadzę. Choć równolegle zaczęły się też tutaj takie supportowe wybory, ale ja tutaj się wstrzymam, o tym też za chwilę opowiem. A więc tak, tutaj wiadomo, będę mógł zgarnąć trzech ekskluzywnych czempionów, co w ogóle <laughs> znacznie zwiększy tu moje siły ofensywne. Tutaj akurat jest pewna dowolność. Najlepiej oczywiście byłoby trafić jedną panią, aby przy 300 kostce można było wybrać drugą. Już nie wspominam w ogóle o ich ekskluzywnych artefaktach. Natomiast no, kilka tu rzeczy jeszcze Wam przekazuję w tak zwanym międzyczasie. Z tego, co się tu orientuję w tej nowej odsłonie, trafienie ekskluzywnego czempiona tak normalnie rzucając kostkami na przykład na tym stałym, zwykłym banerze, to Mercy jest w okolicach tysięcznego rzutu, więc jeżeli tu mamy tutaj do wyboru po 300 rzucie, to wydaje mi się to całkiem logiczne, żeby z tego skorzystać, o ile właśnie mnie na to stać. No i tak, tu wykupujcie te oferty, tak jak mówię, no to jest oferta, którą już trzeba by nabyć tą walutę za realne pieniążki, więc o tym nie mówię, ale o tych dwóch pierwszych, kiedy mamy za darmową dwie kostki codziennie i za 800 Wyrmarrow 10 kostek, to jak najbardziej się opłaca. Do fioletowych kostek to zrobię sobie, to są też zimportowane już nie wiem z ilu tych poprzednich sezonów, kiedy w ogóle, jak Wam wspominałem, nic nie wydawałem. Więc jeśli dojdę na przykład do 2,5 tysiąca tych kostek, to zrobimy sobie takie doświadczenie, które kiedyś było w filmach pod hasłem Summoning dla wytrwałych. Zobaczymy na przykład, ilu z 2,5 tysiąca kostek wypadnie legend, bo tu też można trafić legendę, no tak średnio statystycznie 1 na 500 powinna wpaść. Delikatnie tam się zakres czempionów zmienił, to znaczy zamiast Fire, zamiast w Wildzie Felicity jest bodajże Rush. Pozostali czempioni są tacy sami, ale ja tu także nie mam na przykład właśnie jednego czempiona z tych, których tu można zdobyć, tego konia Nazwa mi teraz w tej chwili jego imię wypadło, ale jakbym wzmocnił na przykład Ripekasa czy kogokolwiek innego, także byłoby miło. To sobie na razie zostawiam. Tu były pytania na Discordzie. Tu możecie wpisać właśnie ten Prophecy Summons, ten kod. Było wydarzenie, tutaj był filmik z tego na kanale wcześniej. Mogliśmy tam przed uruchomieniem nowej wersji sobie posymulować jakieś rzuty, jeżeli komuś te rzuty się podobają. Ja nawet zakładałem, znaczy nawet nie zakładałem, wykorzystywałem kilka kont, żeby tutaj jakoś tam zrobić symulację. No i bez rewelacji na kilku kontach nie wypadł mi żaden z tych ekskluzywnych czempionów, a te, które wypadły, to jeszcze się zastanowię, czy tutaj ich użyć. No, o tych już mówiłem, czempionach. Tutaj później będą znowu, jak to się skończy, 4 dni do końca, będą dwóch następnych supportów proponowanych na kolejnym banerze, ale tych to są bardzo fajni czempioni. Felosie ja bardzo lubię, Gulendę nie mam, więc, ale nie chcę też tylu kostek wydawać, bo trafienie takiego czempiona jest zdecydowanie łatwiejsze niż rzeczywiście trafienie czempiona ekskluzywnego. No dobra, słuchajcie, zobaczmy, jak to mi tutaj pójdzie. Dokupimy sobie kostki, no to już jest 700, właśnie 17 tysięcy i mamy 300 kostek, żeby nie wydać więcej. No i pobawimy się, tutaj było omówienie akurat samonowania. Teraz już przystąpmy do losowania i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nowa animacja. Tutaj jeśli nie będzie legendy, będę to od razu przewijał. Jeśli chodzi o epiki, to w zasadzie powinienem mieć wszystkie. No i tu już jest legenda i to jest tak kolejna rzecz, która mi gdzieś tam się pojawiła, że w pierwszych 20 kostkach powinna być legenda. Zaraz zobaczymy, co mi się tu pojawi. Brakuje mi tu jeszcze kilku czempionów, bo jest kilku nowych, które się pojawiło. No i Oster jest akurat właśnie tym czempionem, którego ja mam, ale będzie jakieś wzmocnienie. To jest też powód, dlaczego ja akurat jestem na razie nastawiony właśnie na Lowlanis, a nie na Chwitar, bo Oster mi wystarcza, więc znaczy no na pewno Chwitar byłaby jeszcze lepsza, ale Oster nie jest zły. Tutaj nie mam jeszcze, tu możecie sobie zobaczyć, mamy 1,5% na legendarnego czempiona i tak to mniej więcej wygląda. Powiem Wam jeszcze, że też nie miałem właśnie tutaj Ani tego pana Torina, ale jego dosyć szybko uzyskałem. On jest tutaj w misjach dostępny grając na arenie. Ani też nie miałem tutaj właśnie winiary, ale ona jest związana z działalnością gildii, więc jeśli tam do dobrej gildii wstąpicie, to też w miarę szybko można ją pozyskać. No dobra, jedziemy dalej. Pierwsza legenda. Zobaczymy, ile tutaj jeszcze będzie tych legend w 300 kostkach. Mercy jest gdzieś przy 70, ale mam nadzieję, że nie zawsze będzie trzeba na to Mercy czekać. No a jeżeli udałoby się trafić tutaj rzeczywiście czempiona, no tego ekskluzywnego, no to wtedy wybrałbym alternatywę. No dobrze, jedziemy dalej. Nadal, no, wygląda na to, że jednak tutaj będziemy musieli poczekać, bo to już jest piąty rzut chyba, bez legendy i zobaczymy zaraz. Tak, to już jest pierwsze Mercy, niestety od razu zaliczone, więc teraz chyba powinna już być legenda. Tak, widzicie ten taki pył tutaj złoty, który się rzeczywiście pojawia. No i zobaczmy, kto będzie tą drugą legendą po Osterze. O, i jest Cintrelia. No i dobrze, to jest właśnie nowy czempion tutaj, właśnie w tej edycji gry, który się pojawił. A więc okej, jest pierwszy nowy. Ja bym chciał tego, jeśli już nowego też tanka do Frost. Zobaczmy teraz, czy znowu trzeba będzie czekać do Mercy. Może coś by się wcześniej pojawiło. Trzeci rzut. Niestety. Trochę tych epików pada też oczywiście. Ważne jest, żeby ten pył sobie zgarnąć do levelowania artefaktów. O, jest legenda. Chyba troszkę wcześniej niż Mercy. Wydaje mi się, niedużo, ale o dwie legendy są. A więc nadrabiamy. Znowu Cintrelia, więc będzie wzmocniona. No niekoniecznie chciałbym tu duplikaty, ale i tak na pewno jakieś będą, bo Zarloch, bardzo dobry epik tutaj do grania i jest Losenia, a więc też wzmocnienie Frost Teamu. Losenia jako pewien aktywator tutaj, czy też wrzuca ten Frost i na przykład Oster potem zamiata. A więc tu już nic nie będzie. Mam trzy legendy w tym momencie i jedziemy dalej. Jesteśmy po tym rzucie w połowie stawki.
I drugi rzut. Chwilę trwa tutaj wyświetlenie. Nie ma tego złotego pyłu. Trochę epików wpada. No, czekamy na następny tutaj ten rozbłysk tego pyłu, ale wtedy wpadły dwie legendy, więc taki bonusik. No i czy teraz to będzie już, czy to jeszcze... Tak, już teraz jest legenda, chyba ponownie musieliśmy poczekać do Mercy. Jedna i same rarki, a więc... O, jest Lucien. A Lucien to jest stara postać, ale ja chyba go nie mam. Chyba go nie mam, to nie o tego tanka mi chodziło, z tych nowych. Generalnie nie myślałem o Lucienie, tylko myślałem o tym tutaj nowym czempionie. To jak on się nazywa? To jest ten pan. Ojej, to nawet nie będę silił się tu na przeczytanie jego imienia. No ale jeszcze mamy szansę, zostało 90 kostek, więc na pewno jakaś legenda wpadnie. Tutaj kostki jeszcze są do zebrania po drodze, no ale już sobie je... O, jest legenda po legendzie, a więc dobrze, troszeczkę to Mercy nam się uspokoiło, więc zobaczmy, kogo tutaj tym razem się udało utrafić. O, no to jak widzicie, już tej chwitar może nie do końca będę potrzebował, bo jeśli Ostera zrobię plus 3, no to na pewno on zyska tutaj na tej inspiracji. Chwitar co prawda uderza po całym boardzie, całej planszy. Oster ma tam jakieś ograniczenie, no ale w tym przypadku on już rzeczywiście u mnie będzie wzmocniony dosyć mocno. No ja lubiłem tego czempiona, choć Frostem tak dużo nie grałem, ale na przykład właśnie takie fale albo właśnie na takie Fame Under, też na arenę całkiem myślę przyzwoity ten Frost mógłby być, no to będzie tutaj solidnie wzmocniony. No, zobaczmy, czy jeszcze coś fajnego mnie tutaj czeka przed tą 300 kostką.
40 kostek zostało, no to to by się... Ale jest legenda, też troszkę wcześniej. Fajnie, no czy trafię tego... I znowu są dwie, a więc no powiedzmy, że jeszcze jest <laughs> ale kolejna Losenia. No więc mocne będzie rzeczywiście mój ten team frostowy. No dobrze. Jeszcze tu mamy jedną. Może byłby ten tank, bo ja we frostach jako tanka używam Drista. Tak w ogóle. Jeszcze jest do zgarnięcia z tych misji ten taki przerośnięty krasnolud. On jest Eurion, bodajże się nazywa, także go nie mam. Ale jego może z misji zgarnę. No a Lucien znowu, ponownie. A więc dużo duplikatów mi się tu trafia. Muszę zobaczyć, bo w ogóle nie widziałem, żeby ten Lucien gdzieś grał. Może gdzieś rzeczywiście na arenie. Tu jeszcze o jednym czempionie myślałem, ale już zostało tylko 30 kostek. I to jest ten, którego nie mam, czyli Irzillas. No dobrze. Ostatnie 30 kostek i dojdziemy właśnie do wyboru czempiona, ponieważ Chwitar się nie trafiła, a trafiło się masa Loseni i Osterów, no to właśnie zostanę przy tym wyborze Lowlanis. Może jeszcze tu na koniec, niestety nie ma. I wszystko. Wszystko, więc tutaj mogę sobie wybrać nagrodę. Przywołuję ekskluzywnego czempiona i jest to Lowlanis właśnie. Lowlanis może mieć jeszcze powiązania, powiem Wam, później ma dojść do gry Tiamat, która też ma być właśnie w tych summonerach. No i być może będzie to też jakieś ciekawe kombo do wymyślenia, a więc nie udało mi się trafić tych czempionów po drodze, o których myślałem, czyli Ixilasie i właśnie tym, którego imienia nie będę się silił na wymówienie. To jest właśnie ten Eurion, którego jeszcze z misji można tutaj dostać. Tak jak mówiłem, Winiarę i Torina dostałem już, zabrałem. A więc słuchajcie, ode mnie i tak przy tym całej opowieści taki może tutaj dłuższy ten filmik wyszedł. Potem będzie tutaj przywoływanie na kolejnym banerze, ale jeszcze w międzyczasie jak zrobię właśnie te Starlight kosteczki do 2,5 tysiąca, to zrobię sobie taki może też z opowieściami summoning dla wytrwałych. Dajcie znać w komentarzu, jak wy podchodzicie do tego summonowania. Ja tu starałem wam się właśnie to wszystko, co tam u mnie wyjaśnić.
Pył mi jeszcze został, no to dlatego właśnie zdecydowałem się też uczestniczyć w tym pierwszym banerze. Później pójdę po Nastienkę, a później pójdę po Florę. Nie wiem, czy o tym powiedziałem, to jest dosyć istotna informacja. Też z informacji twórców wynika, że tutaj w tych pierwszych, jakby w tym pierwszym sezonie jesteśmy w stanie zebrać nagrody na około 650 samonów. Mówię tutaj oczywiście o złotych kostkach, a więc no na pewno może nie w tych pierwszych dniach, ale weźcie to też pod uwagę tutaj planując swoją strategię. No dla mnie zawsze ci ekskluzywni bohaterowie byli bardzo ciężko dostępni i dosyć pechowo się je tutaj do tej pory zgarniało, a teraz za 300 kostek mam okazję zgarnąć sobie, więc dlatego tak to u mnie wygląda. Dajcie znać, jak u Was. Trzymajcie się, do następnego filmu. Cześć.